Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Maskarada Aniołów. Część druga. Ciąg dalszy sesji regresyjnej Teda przeprowadzonej przez Barbarę Marciniak. Wkrótce zaczęły pojawiać się nowe zdjęcia, również z dzieciństwa. Ale tym razem z udziałem drugiej babci i siebie w nieco starszym wieku. Ted walczył o odzyskanie wyraźnego wzroku, ale coś, być może wywołana blokada lub jego własna niechęć, powstrzymywało go. A potem, jakby bulgocząc gdzieś z głębi jego wnętrza, do jego umysłu zaczęły napływać informacje. Jego wspomnienia zaczęły się od dziwacznej sceny, niepodobnej do niczego, co Ted kiedykolwiek świadomie pamiętał. Dziadek na czymś stoi, zaczął ponownie po długiej przerwie. Wydaje się zahipnotyzowana, nic nie mówi. Zdejmują jej koszulę nocną i mają coś w rodzaju małego wiertła, dotykającego tyłu jej głowy. Coś jej zrobili i jest trochę inna. Znów przerwał, jakby nasłuchiwał. Mówią jej, że jest bardzo wyjątkowa, podjął. Zakładają na nią białą suknię i sprawiają, że wygląda pięknie, albo mówią jej, że jest piękna. Ubierają ją i mówią jej, że jest piękna i że przyjeżdża, aby z nimi mieszkać i pracować. Ile tu masz lat? Przerwała Barbara. Mam 10 lat, powiedział. Pamiętam to, pokój i te istoty wokół niej, i obserwuję. Ona nie panuje nad sobą, a oni są wokół niej. Rozpuścili jej włosy i pokazali jej, jak pięknie będzie wyglądać, kiedy mieszka z nimi. Przygotowują ją do tego. Wydaje mi się, że to wszystko, co mogę teraz zobaczyć. I wygląda pięknie i młodo. Ted znów się zatrzymał, zastanawiając się. Chociaż nie wydaje mi się, żeby to wszystko było w porządku, przyznał. Włączył się mentalny alarm, ponieważ słowa wydawały się fałszywe, nawet gdy je wypowiadał. Chcemy tylko prawdy, powiedziała Barbara, do tego dążymy. Wyjaśnij swoją wizję, poleciła mu Barbara, pogłębiając jego trans, i powiedz mi, co się naprawdę dzieje.
Ona narzeka na ból, kontynuował, i przywieźli kogoś innego. Czuję, jakby ją antagonizowali i torturowali. Wszedł ktoś, kto mówi, że jest moim dziadkiem, ale mój dziadek nie żyje. Kłóci się ze mną, że to nie jej mąż, nie obchodzi jej, co mówią. Ktoś jest zły. I to wszystko, co teraz widzę. Ted zapytała Barbara, czy to jest ta babcia, z którą spałeś tej nocy, kiedy usłyszałeś głos w pokoju. Tak. Ile miałeś lat, kiedy to się stało? 10. Skupmy się na tej nocy, poleciła Barbara. Poczuj łóżko. Jesteś w łóżku z babcią. Poczuj to, a twoja pamięć jest doskonała. Czy czujesz się tam teraz? Tak. Wybełkotał, pogrążając się głębiej w transie. Kontynuowała Barbara, zaczynasz mi opowiadać, szczerze i jasno, co wydarzyło się tamtej nocy. Raz, dwa, trzy. Słyszę teraz jej głos, odpowiedział Ted. Żąda, żeby zabrali nas do domu. Narzeka na ból z tyłu głowy. Mówi im, żeby zabrali to coś od niej. Jak to się zaczęło? Spytała Barbara. Pamiętam, że spaliśmy, wyjaśnił, i ktoś wyciąga mnie z łóżka. Potem następną rzeczą, którą pamiętam, jestem z boku pokoju, a obok mnie ktoś, kto ma kaptur na głowie. Moja babcia jest na środku pokoju. Zdjęli jej szlafrok i założyli jej inny i zrobili coś z jej włosami. Wygląda pięknie, ale wcześniej zrobili coś z tym dziwnym wiertłem na głowie. Ona bardzo się zdenerwowała i myślę, że uderzyła jednego z nich, ponieważ ją ranili. Zaczynam dostrzegać, powiedział po krótkiej przerwie. To, co uderzyła, nie było osobą. Był to jeden z tych ciemnoszarych lub brązowych mężczyzn wyglądających jak człowiek podobny do jaszczurki.
Jeden z tych gadzich istot. Oferują jej coś, co sprawi, że znów będzie młoda, a ona jest wściekła i odmawia współpracy. Żąda, żeby zabrali nas do domu. Ten gadzi facet wychodzi z pokoju i wraca z och, to sprawia, że moja babcia bardzo zdenerwowana. Przywieźli mojego dziadka, który od jakiegoś czasu nie żyje. Wygląda młodo i przystojnie i mówią Grandi, że ma do niego dołączyć. Jak ona reaguje? Spytała Barbara. Mówi im, że to nieprawda, że kłamią, że mój dziadek nie żyje. Kłócą się, a ona odmawia współpracy. Słyszę, jak woła do Jezusa. Znów się zatrzymał, nasłuchując. Reptilianin mówi brzydko podjął i mówi jej to. Nagle przerwał. Co on jej mówi, Ted? Zapytała Barbara. Powiedział jej, że włożyli jej coś do głowy, powiedział niechętnie i że jeśli nie będzie współpracować, to ją zabije i tylko oni mogą to powstrzymać. Nadal odmawia. Co oni chcieli, żeby współpracowała? Nie wiem, wykrzyknął Ted. Nie mogę tego zrozumieć, zaczął ponownie. Ale to ma coś wspólnego z chorymi ludźmi. Czy twoja babcia miała coś wspólnego z chorymi ludźmi? Mogła sprawić, że brodawki znikną i tak dalej. Wiedziała, skąd wziąć korzenie i zioła w lesie i używać ich do leczenia ludzi. Mówiono jej coś o przychodzących do niej chorych ludziach, ale odmówiła udziału. Powiedziała, że nie z właściwych powodów. Wezwała Jezusa 2 lub 3 razy. Słyszę, jak mówi, nie, nie, nie zrobię tego. Mówią jej, że ktoś przyjdzie i nauczy ją więcej, ale ona nie chce się od nich niczego uczyć. Dlaczego miałoby być złe, gdyby chcieli, żeby leczyła ludzi swoją wiedzą? Nie wiem, ale za każdym razem, gdy jej to mówią, ona odmawia. Potem gadzi mężczyzna mówi jej, że umrze, ponieważ nie będzie współpracować. Tedowi zrobiło się bardzo smutno, a potem nagle wstrzymał oddech. O co chodzi, Tedzie? Spytała Barbara. Czego właśnie się dowiedziałeś?
Powiedział jej, że będzie miał moją duszę, odpowiedział Ted i zaprowadzili mnie na środek pokoju, gdzie ona jest. Coś mi robią. Nie, ona babcia wchodzi między nich. Wokół jest kilka istot. Ja, ten gadzi mężczyzna i mój dziadek. Stoi nieruchomo, jakby był oszołomiony. Wchodzi między mnie a gadziego człowieka, wyciąga rękę i zatrzymuje go. Mówi mu, że się go nie boi, że spotkała go już wcześniej. Nie wiem po tym, westchnął. Oni coś robią i jesteśmy z powrotem w sypialni. Pamiętasz, jak mi mówiłeś, że słyszałeś głos tamtej nocy? Wydaje mi się, że to był głos tego mężczyzny w kapturze, ale nie jestem pewien. Niedługo potem babcia zmarła, prawda? Tak, zmarła 2 dni później na rozległy wylew. Tego dnia poszedłem do niej, ponieważ przypomniałem sobie rozmowę tamtej nocy w pokoju. Zapytałem ją o to, a ona przytuliła mnie i zaczęła płakać, że to był diabeł. Potem namówiła mojego ojca, żeby zabrał ją z powrotem do domu i wszyscy pojechaliśmy. Niecałe 2 godziny po naszym przybyciu, Grandi miał na naszych oczach wylew i zmarł. Barbara słuchała, jak Ted opisuje tę scenę, a kiedy ponownie przeżywał te wydarzenia, jego pamięć się wzmocniła. Powiedział jeszcze raz, że zawsze miał poczucie winy z powodu śmierci swojej babci. Ciągle myślałem, że coś, co zrobiłem, spowodowało to, zakończył. Co sprawiło, że to poczułeś? Chyba przez to, co wydarzyło się w nocy. Próbowała mnie chronić. Wyciągnijmy to wszystko z siebie, powiedziała Barbara. Wróć i przyjrzyj się sytuacji. Ten gadzi człowiek mówił o mnie, kiedy tam dotarliśmy po raz pierwszy. Miało to coś wspólnego z moją istotą i z inną grupą, która miała ze mną kontakt. Nie jestem pewien, kim jest ta druga grupa dusz, a dziadek mnie chronił. Powiedziała, Jezus nie pozwoli ci dotknąć tego dziecka ani go zabrać. Wtedy powiedział jej, że umrze. Wróć tam, gdzie zakładają jej suknię, zasugerowała Barbara, mając nadzieję, że wspomnienia Teda będą wyraźniejsze i pełniejsze, teraz, kiedy zaczął przedzierać się przez sekwencję ekranową.
Jaka jest prawda? Powiedz mi prawdę o tym, co się dzieje. Usuń wszystkie zasłony, oszustwa. Klatka piersiowa Teda zaczęła falować. O nie! Wyszeptał przestraszony, trzęsąc się i łapiąc oddech. Nie chcę już na to patrzeć. Nie musisz już patrzeć, zapewniła go uspokajająco Barbara. Nie muszę patrzeć, wyszeptał jeszcze bardziej przerażony, bo wiem, już widziałem. Barbara wprowadziła go w spokojniejszy stan umysłu, przypominając mu o ochronnej energii, którą zbudował wokół siebie. W końcu zaczął normalniej oddychać, słuchając jej cichych słów. Gadzi mężczyzna chciał z nią obcować, powiedział Ted, kiedy odzyskał jakąkolwiek kontrolę nad mową. Jego głos był bardziej pewny, ale zabarwiony głęboką nutą smutku i rezygnacji. Ale ona na to nie pozwoliła. Powiedziała mu, że robiła to tylko ze swoim mężem, a on nie żył. Więc przywieźli dziadka, a on uprawiał z nią seks. Ale kiedy z niej zszedł, to był reptilianin. I wtedy interweniowała. Chcieli mnie jako następnego, nie wiem, ale myślę, że to było seksualne. Wtedy skoczyła do przodu i zablokowała reptilianina. Kłócili się i powiedział jej, że umrze za to. I tak zrobiła. To nie miało znaczenia, że była starsza. Zapytała Barbara. Powiedzieli jej, że mogą przywrócić jej młodość. Czy możesz dokładniej opisać sytuację? Jak oni jej to zrobili? Czy to był tylko ten jeden raz? Kropka? W pokoju było kilku, a także ten w kapturze, który mnie powstrzymywał. Nigdy nie widziałem jego twarzy bardzo wyraźnie, ale kiedy się odwrócił, wydawała się blada. Położyli ją na stole czy na stojąco? Stali, ale opierali się o coś w rodzaju ruchomego stołu. Chcesz zobaczyć resztę? Zapytała ostrożnie Barbara. Pamiętasz, mówiłeś, że zaczął się do ciebie zbliżać? Tak, chciał mnie z jakiegoś powodu. Chcesz wrócić i się dowiedzieć? Spytała Barbara. Tak.
Barbara przywróciła go do głębokiej koncentracji, a następnie poprosiła, aby ponownie spojrzał na tę scenę. Co robi twój dziadek podczas stosunku? Zapytała. Czy jest świadomy? On gwałcił, próbował wyjaśnić Ted, ale to naprawdę nie był on. Kiedy go przywieźli, wziął ją w ramiona i zaczął się z nią kochać. Zdejmowali jej suknię i była nieruchoma, nic nie mówiąc. Ale kiedy skończyli, a on się odwraca, widzę go. To nie jest mój dziadek, to człowiek gad. Cofnij się na chwilę, zasugerowała Barbara, z powrotem do miejsca, w którym opowiadali jej o ziołach. Rozmawiali z nią, ponieważ dużo wiedziała o ziołach. Mówi jej, że ma trochę ziół. Och, przerwał, och, chcą, żeby wzięła trochę ich. Mówi jej, że mogą wymienić informacje i żeby spróbowała jego rzeczy. Bierze coś, co kładą jej na język, i myślę, że mi też trochę dali. Wrzucili to do naszych ustęp, było dość przejrzyste, może lekko żółte. Wszystko wydaje się teraz skupiać wokół Grandi, opisał Ted, przeżywając to wydarzenie na nowo. Odmówiła uprawiania seksu z gadem, więc wyszli i pospiesznie wrócili z rzekomo moim dziadkiem. W tym czasie moja babcia wydaje się poddawać sytuacji seksualnej. Nie wydaje się opierać. Po tym, jak z nią skończył, kolejny jest teraz na niej. Potem biorą mnie i podnoszą na nią, jakbym miał uprawiać z nią seks. Ale nie przypominam sobie żadnej stymulacji. To coś, co dali ci doustnie, czy wpłynęło na ciebie w jakikolwiek sposób? Nie sądzę, żebym był podniecony seksualnie, powiedział Ted, ale wpłynęło to na Grandi. Jakby dali jej jakiś afrodyzjak. Grandi to babcia. Co się teraz dzieje? Jest więcej niż jeden, który ma z nią stosunek, kontynuował, co najmniej trzech. Potem przychodzi ten, który wyglądał jak mój dziadek i zmusza mnie do seksu oralnego. Więc on ma penisa.
Tak, ale nie wygląda jak normalny mężczyzna. Wygląda bardziej jak samiec psa, bardziej przypomina małą broń. Zamiast po prostu uzyskać erekcję, wydaje się, że wychodzi z osłony jak broń. Przesunęli moją babcię ze stołu, powiedział, a oni położyli mnie na nim. Teraz jest płasko, poziomo. Wtedy jeden z nich odbywa ze mną stosunek analny. Mówią coś o innej grupie, co ma coś wspólnego ze mną. I to tak, jakby się z tego śmiali. Jakby nabijali się z tej sytuacji. Niesmak Teda był ewidentny, ale był też oszołomiony. Nie wiem, o czym oni mówią, przyznał, ale to ja. Robią to, żeby się zemścić, być może. To jedyny sposób, w jaki wiem, jak to powiedzieć. Jak się czujesz, kiedy to się dzieje z tobą? Zapytała Barbara. Czy jesteś w stanie myśleć? Płaczę za dziadkiem, powiedział Ted. Wydaje się, że nie odczuwam wielkiego bólu, ale strasznie się boję. Moje ręce są zaciśnięte na czymś, a także kostki. Kiedy ten gad przyszedł po mnie i powiedział, że mnie zatrzymają i tam grandy babcia wkracza między nas i mówi: W imię Jezusa Chrystusa żądam, żebyś przestał. Mówi, że za to, co nam zrobili, będzie się smażył w piekle na zawsze. Mówi, że piekła nie ma. Ona mówi, nie będziesz miał naszych dusz. Zganiła go, to go tak rozzłościło. Ma mnie blisko siebie, a oni wszyscy stoją z tyłu, a ona mówi, oszukałeś mnie, oszukałeś nas. Jest zła z powodu ziół i tego, co nam zrobili. Po krótkiej przerwie Ted zakończył wspomnienie. To wszystko, co pamiętam. Ubraliśmy się z powrotem, a on mówi jej, umrzesz za to, ponieważ ten chłopiec należy do nas. A potem wydaje się, że jesteśmy z powrotem w naszej sypialni. Jak się teraz czujesz? Trochę odrzucony, przyznał, zły. Zraniony. Cieszę się, że na to spojrzałem, ale tak trudno było na to patrzeć. Pierwsza regresja przyszła łatwiej. Ted potrząsnął głową, przytłoczony i głęboko zły. Koniec przekazu z sesji. Był to fragment książki pod tytułem Maskarada Aniołów napisanej przez Carlę Turner.
Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.